Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na moim kolejnym filmie i dzisiaj zajmiemy się następującą rzeczą. No cóż, przed posiadaczem konsoli PlayStation 5 być może prędzej czy później stanie następujący problem małej ilości pamięci dyskowej, która ta konsola fabrycznie oferuje, bo jest to zaledwie 650 gigabajtów, więc prędzej czy później pewnie będziecie chcieli sobie tą pamięć rozszerzyć. W związku z tym, że konsola posiada dosyć wydajną pamięć, to też ta kostka, którą tutaj musimy użyć, musi być odpowiedniej jakości. I tutaj są dwie rzeczy, które ona musi spełnić. Abstrahując od jej wymiarów, które są generalnie standardowe, musicie zwrócić uwagę na to, żeby koniecznie była to kość, która spełnia tej generacji drugiej i ona powinna mieć prędkość odczytu co najmniej 5,5 tysiąca megabajtów na sekundę. No i ja zdecydowałem się na kość firmy PNY o oznaczeniu CS3140, ale może to być też kostka Western Digital 850, jest taki model, albo Seagate'a, teraz też nowe kości są produkowane. I tą kość, ona tak wygląda, XLR8. Ma tutaj u góry naklejkę, którą będziemy musieli zdjąć, żeby ją po prostu tam umieścić w naszej konsoli. Za chwilę ten proces instalacji po prostu sobie zrobimy. Więc usuniemy to i tutaj przyczepimy heatsinka. Mam nadzieję, że ten będzie pasował. To jest kostka, już Wam mówię jaka, EKM2 NVMe, zielona, bo tutaj kolor nie gra roli. Ja kupiłem najtańszą za 69 zł razem z przesyłką ze znanego sklepu, którego nie chcę Wam wymieniać, sobie możecie poszukać. Zobaczymy, jak to wszystko wygląda. To jest wszystko zapakowane w takie etui, nic tu więcej chyba nie ma. No zobaczymy, takie malutkie coś. Tu są dwa klipsy, to nam się przyda. Jest kawałek taśmy takiej przewodzącej. One się różnią grubością. Jedna to jest 1 mm, to jest ta grubsza, 1 mm. Używamy ją dla modułów pojedynczej, no, jakby z pojedynczej strony, które mają ścieżki, tak jak na przykład ten. <clears throat> A tej cienkiej półmilimetrowej używamy, gdybyśmy mieli kostkę też z pamięcią po tej drugiej stronie, czyli podwójnie obłożoną. Najważniejsza rzecz to jest Jednak to tutaj jeszcze zobaczmy, bo wysokość tego modułu, słuchajcie, tego u góry, nie może przekraczać bodajże 8 mm, to jest maksymalna wysokość, ta ma 4,5 tylko, to jest taka cieniutka kostka w rzeczywistości, ten radiator, to ja to mówię na to kostka, to jest radiator. U góry ma naklejkę, no wszystko dobrze wygląda. Myślę, że na tyle będzie to działać, że tam no musi odprowadzać to ciepło. Ja wybrałem ten moduł też z tego względu, że tu zastosowany jest kontroler Phison 14 mikrometrów i on jest znany z tego głównie, że jest energooszczędny, więc myślę, że ta kostka generalnie sama z siebie nie będzie zbyt mocno się nagrzewała, bo jak wiecie, konsola PlayStation 5 tam w tej wnęce i tak ona się mocno nagrzewa, więc warto byłoby wybrać coś, co się po prostu mało nagrzewa. Na dole będziemy mocowali coś takiego, taką płyteczkę od spodu, tak żeby to wszystko razem można było zespolić sobie. Dobra, to teraz zapraszam na ten montaż, a potem będziemy montować to do konsoli i zobaczymy, jak to wszystko będzie działać. No dobrze, pierwszą rzeczą, którą tutaj trzeba zwrócić uwagę, na którą trzeba zwrócić uwagę tutaj, to jest to, że po tej stronie tej kostki jest taki sticker, naklejka, której usunięcie nam anuluje gwarancję, więc tego z tej strony nie możemy usunąć, natomiast tą naklejkę górną tu wydaje mi się, że bez problemu możemy ją po prostu zdjąć paznokciem, żeby ona po prostu nam nie przeszkadzała w niczym, więc to też zrobimy. No ona jest ładna, ale niestety nie może ona tutaj być, bo no nam to nie będzie przewodzić dobrze tego ciepła, jak ją tu zostawimy. Więc po prostu no musimy ją usunąć. I ją się da bez problemu odkleić. No i można sobie ją przykleić po prostu gdzieś, jak będziemy chcieli ją po prostu jeszcze tam gdzieś kiedyś nakleić z powrotem, to ją sobie nakleimy. Więc widzicie, schodzi ona dosyć ciężko. Trzeba to zrobić delikatnie, żeby przy okazji jakiś ścieżek nie uszkodzić. <laughs> No dobra, to zeszło. No i teraz możemy sobie to przyczepić. Tutaj mamy taką krótką instrukcję też odnośnie tego tego zestawu. Tutaj jest podane, że ten heatsink półmilimetrowy to ma wejść pod tą dolną blaszkę. I tutaj mamy całość już zapiętą, tak to wygląda. Gotowe. No mam nadzieję, że jest wszystko dobrze zrobione. No i teraz będziemy montować to w konsoli. Dobra, pierwszą rzeczą to jest odkręcenie tej podstawy dolnej. To sobie musimy niestety poradzić za pomocą śrubokręta. To już lecimy z tym, bo to jest jeszcze wersja pierwsza. W tej wersji poprawionej to jest do odkręcenia samodzielnie. Nie musimy używać śrubokręta, więc tak, to mamy gotowe. Dobra, i zdejmujemy tą pokrywę. Tą pokrywę zdejmujemy w następujący sposób. Miejsce, gdzie mamy ten znaczek, odchylamy do góry i ciągniemy w moją stronę, czyli to musi iść tak. I teraz w moją stronę. O, i to schodzi, prawda? Tylko powiem wam, że zdjąłem chyba nie tą część, co trzeba, bo ja muszę zdjąć drugą część. To nie, to musi zostać z powrotem założone, bo ja muszę zdjąć tą część. Czyli prawdopodobnie... Czekajcie, bo ja teraz już nie wiem, czy to tak ma być, czy tak. To chyba musimy podnieść do góry. O, tak, to musimy podnieść do góry. Po tej drugiej stronie, jak tutaj mamy wejście, to ciągniemy za to do góry i w moją stronę. Wiecie, to jest... Tutaj mamy krzyżowy wkrętak, więc użyjemy sobie krzyżowego. Odkręcamy. Nic trudnego. Dobra, teraz to powinno dać się zdjąć. Ok, teraz tak, tutaj mamy kolejny Do zdjęcia kolejną śrubkę. Więc tak, to się wykręca. Tutaj na dole mamy jeszcze takie coś malutkie. Nie wiem, czy to widać dobrze, zaraz zobaczę. Takie coś, tak? No więc to musi wejść, podejrzewam, że na 80. Czyli to wkładamy w to miejsce tu. No dobra, to trzymamy, żeby nie zgubić. No dobra, teraz cały nasz tutaj ten mechanizm wkładamy tu. Pod kątem. Nie wiem, czy wejdzie teraz. Ok, ładnie weszło. Chyba. O, teraz weszło. No dobra, wydaje mi się, że jest gites. To się okaże. Teraz trzeba przykręcić. Wkładamy, aż to tak kliknie. W każdym bądź razie tutaj musi wejść do końca, bo inaczej tego nie przykręcimy. No i teraz ważna sprawa, czy ten nam się zamknie, bo ja bym chciał mieć to wszystko ładnie zrobione. No proszę, zamknęło się, więc przykręcamy. Liczę na to, że to się nie będzie nagrzewać zbyt mocno. No dobra, zainstalowane. Zobaczymy, czy to w ogóle działa, bo nie wiem. Spróbujemy, zobaczymy pierwsze odpalenie. No, konsola się uruchomiła, to dobry znak. No dobra, i zobaczymy teraz. No i proszę, mamy pamięć masowa SSD M2. Aby urządzenie zadziałało, musisz je sformatować. Sformatowanie urządzenia, nie wiem, czy to widać dobrze. Mam nadzieję, że tak. Spowoduje usunięcie z niego wszystkich danych i tak dalej, i tak dalej. Jeśli chcesz nadal korzystać z konsoli bez formatowania, wyłącz konsolę, wyjmij urządzenie, zapisz dane. Czyli formatujemy urządzenie, no to po prostu trzeba sformatować, więc lecimy. Wydaje mi się, że jest wszystko dobrze. No i zobaczcie, szybkość odczytu jest 6540 MB na sekundę. Jest troszeczkę szybciej niż to zalecane przez Sony 5,5 tysiąca, więc jest ok. No dobra, i w takim razie mamy już gotowe, możemy cieszyć się większą pojemnością naszej pamięci na konsoli. Możemy coś tutaj przegrać, zobaczyć, czy w ogóle wszystko działa. Na przykład przerzucimy sobie Borderlands. Zaraz zobaczymy, czy przenieść gry i aplikacje.
Dobra, Borderlands 3. I teraz możemy przenieść z pamięci konsoli do pamięci masowej. To chyba tak działa. Ok, i odpalimy sobie te Borderlands. Zobaczymy, jak szybko trwa przeniesienie 80 gigabajtów danych. No idzie naprawdę szybciutko. No i zobaczymy, jak tutaj nie mam jak zmierzyć temperatury, ale sądzę, że ten mój radiator sobie poradził. No widać, że się nic nie spaliło, wszystko działa. Więc po prostu można się cieszyć większą pojemnością. Myślę, że już na zawsze, że tu się nic z tym raczej nie stanie. No sam koszt zakupu to jest na dzień dzisiejszy 750 zł kosztuje kostka pamięci i około 69, 70 albo 60 zł kosztuje ten radiator, tam plus minus, znaczy w granicach 100 zł na pewno coś kupicie, jakiś radiator dobry, a im tańszy moim zdaniem tam nie trzeba tu kupować nie wiadomo jak drogich. No i proszę, już mamy wszystko przeniesione, więc no naprawdę szybko to zadziałało. Dobra, i odpalamy, zobaczymy, czy działa, to ważne. No, wydaje mi się, że tak. Żadnych błędów nie ma. Uruchomimy całą grę. No dobra, włączymy, żeby już było. Opóźnień żadnych tu widać, że nie będzie, nie powinno być. No proszę, szybciutko się wszystko załadowało. Gra działa, więc cóż, moim zdaniem operacja się udała, zakończyła się sukcesem. Także dzięki za uwagę i do następnego. Cześć!